Baby, baby, baby. Co tam rośnie? Baby.
Jak myślicie, są jeszcze grzyby? Bo na pewno są kije. Jest wariat Igor.
Baby, baby.
I tak weszliśmy zobaczyć, czy są jakieś grzybki jeszcze.
Małe.
Może na razie dwa małe czarne łebki znalazłem. Żona też chodzi w skupieniu. O, proszę. Taki to wyjazd dzisiejszy. Natalia, patrzy tylko, żeby w robaka nie wejść. Jak to Natalia zresztą. A mało oszołom, proszę bardzo.
Ja taka jestem.
Taka jestem.
Żeby się przyzwyczaić.
Niestety jest dużo grzybków, ale te grzybki chyba nie są jadalne. Ja tak nie znam, to nie zbieram.
Nie przyzwyczaiłam.
Ale spacer po lesie, po takim obiadku dobrym nad jeziorkiem. To jest fantastyczna rzecz. Polecam wszystkim. Można się wyciszyć. Można odpocząć jeszcze bardziej przed snem. Zmęczyć dzieci. Takiego wariata małego zmęczyć. Prawda, mały wariacie? Tak, no. Także pozdrawiamy serdecznie z lasu.
Ja jestem trochę zmęczona.
O, żona ma grzybka. Zobaczcie, żona znalazła grzybka.
Męczo!
31 październik. A żona znajduje grzyby. Proszę uprzejmie. O, jaki ładny grzybek. No.
Igorka!
Także pozdrawiamy.
Głodna!
I wpadajcie do lasu. Jeszcze są grzyby. Jest 19 stopni. 31 październik, 19 stopni. Coś fantastycznego po prostu. No to trzymajcie się, cześć.